Witam w firmie T B Polska, przedstawiciela takich firm jak, takich marek jak Thera-Band, togu, medi mouse. Szczególnie prezentujemy tutaj przybory do terapii, często używane przez fizjoterapeutów i trenerów sportowych, szczególnie w treningu przygotowania motorycznego. Z nowości to są platformy równoważne, które tutaj prezentujemy także na tych targach, piłki innego rodzaju, czyli do większych obciążeń, do większej labilności, a także urządzenia pomiarowe, takie jak urządzenie medi mouse do pomiaru krzywizn kręgosłupa lub też Biacorpus, które służy nam do pomiaru komponentów ciała, rozłożenia tłuszczu, rozłożenia wody w organizmie, a także porównania stosunku masy mięśniowej do, do tkanki kostnej. Zapraszam na stronę w w w kropka t b minus polska kropka p l. Dziękuję.